W tym odcinku chciałbym Wam zaprezentować kolejne Ferrari. W poprzednim odcinku przedstawiłem Wam Ferrari FXXK, a w tym odcinku chciałbym Wam przedstawić Ferrari FXX Evoluzione. Jeżeli chodzi o FXXK, widzimy, że no tył jest dużo, różni się strasznie, jeżeli chodzi o tył. Patrzcie, widzicie? Tutaj bardziej mi przypomina te starsze modele Ferrari, czyli F40. <clears throat> No ale wciąż naprawdę super, 850 koni mechanicznych. Piękny samochód, też go kupiłem, tak jak mówię, nie wiem, czy kosztował 10 zł, czy 15, bo ja to w funtach płacę. Ale przepiękny, przepiękny jest. Aż miło popatrzeć, że są takie piękne dzieła sztuki, tak? Dobra, przejadę się nim, zobaczę, jak się nim steruje. Wykonanie samochodów jest super, więc dlatego lubię Drive Cluba na konsolę PlayStation 4. No teraz gram, mam jakiś wyścig w Kanadzie. Zobaczymy, jak się spisuje ten samochód. Przepiękny tor, ładnie zrobiony. Niektóre tory są ładne, niektóre są takie średnie. Dobra, zobaczmy. No, całkiem, całkiem. Widzimy, że wszystkie praktycznie super samochody. Więc konkurencja będzie też. Dobra. Polecił Kenzinga. Wyrzuciło mnie. Ale przyznam, że jakoś łatwo ich pokonuje. To dziwne. Przejdziemy Kensing. <clears throat> No ale tor też nie jest jakiś łatwy. Dużo zakrętów, a takim autem i nie znam tego toru. Nie wiadomo, patrzcie. Ale wziąłem, żeby sobie zobaczyć, no wyrzuciłem. Strasznie ciężko to jest. No już jestem słaby.
No. Wiecie, powiem wam, że tak ciężko mi się nie jeździ w ogóle tym FXX. Lepiej mi się jeździ dla Ferrari, ciągle wspominam, ponieważ naprawdę dobry, stabilny samochód. Te FX po prostu one są tak szybkie, że od razu zarzuca automatycznie. Naprawdę trzeba tutaj na ręcznym to tak ciężko się wchodzi w zakręty. No widzicie już. Naprawdę, a tutaj to już widzicie, przeciwnicy mają też super samochody, więc tutaj naprawdę ułamki sekund decydują o zwycięstwie czy przegranej. Widzicie McLarena z przodu. Dlatego McLarena lubię. Nim się super jeździ. <clears throat> Dobra, Ferrari. Jak mnie odsadziło. Naprawdę tu już jak macie wyścigi z super samochodami, to tutaj naprawdę to łatwo z miejsca pierwszego na ostatnie już wejść. No widzicie, patrzcie jaki Kenzing. Tak jak mówię, no nie znam planszy, więc też widzę ją pierwszy raz. Niektóre tory lubię bardziej. Jedne lubię, jedne znam, drugich nie znam. No, kurczę. Mnie nie przegonił jakiś. O, już przegonił. O kurczę. No, tak powiem wam szczerze, średnio mi to... Takie... Ferrari takie średnie do prowadzenia. <clears throat> Więc... Nie wiem, czy wam je polecać. A weźmy sobie próbę czasową, weźmy jeszcze jakąś Chile planszę. Może tą. Teraz sobie wybiorę. Może to Pagani. Też fajnie się prezentuje. Pagani to chyba włoska marka, tak jak Bugatti. Huayra. Nie wiem, jak to się wymawia, więc jeżeli ktoś wie, to proszę napisać w komentarzu. Nie no, przepiękny samochód. Lakier. Fu. I to też w parce się kupuje takie samochody. No dobra, jedziemy. Już miło popatrzeć.
Dobra, wsiądę za kierownicę. Lepiej mi się prowadzi. Poczuć się można troszeczkę wszystko, kiedy się siedzi w środku takiego samochodu. Takie samochody to przeważnie tylko można zobaczyć na wystawach samochodowych. Jak byłem w Londynie na wystawie samochodów takich właśnie drogich, ekskluzywnych, to widziałem i Rolls Royce, i Bentley'e, widziałem Lotusa, ale najlepszy samochód z sportowych to widziałem McLarena. Oczywiście były też Infiniti, które są dość drogimi samochodami, ale McLaren naprawdę wyglądał. Porsche przy McLarenie to się chowało. Były też Aston Martiny, więc sporo, sporo tych ekskluzywnych marek było. No Rolls Royce to wiadomo, to już to duże samochody naprawdę. To jak ktoś posiada Rolls Royce, to uważam, że stać go na jakiegoś kierowcę, żeby go woził. <clears throat> Ładnie wchodzi na ręczny. Nie jest jakiś problem z zakrętami. Bo to Ferrari FXX Evoluzione, czy FXXK, no to nie, one bardzo ciężkie są do prowadzenia i szczególnie właśnie na ręcznym. Się ślizgają. Przyczepność jest słaba. Tutaj wiadomo, za każdą stłuczkę, barierkę i tak dalej, to dostaje się karę w punktach. Zresztą Pagani to bardzo drogie samochody, ale chyba z tego co mi wiadomo, to Bugatti najdroższy jest. No, żal trochę, że Bugatti nie ma w tej grze. Przynajmniej ja nie wiem. Nie sprawdzałem na innych kanałach innych youtuberów. Możliwe, że Bugatti jest w Drive Clubie, ale nie widzę go na liście samochodów do kupienia, bo już bym dawno go kupił.
No, przyznam naprawdę, ciekawie się prowadzi to auto. Chodzi ładnie na ręcznym, zakręty. No, <laughs> widzicie teraz, jak wygląda. <laughs> Trochę, trochę kiepsko. <laughs> No ale dobra, mieliście okazję zobaczyć Ferrari FXX Evoluzione i Pagani Huayra. To chyba tak się wymawia, nie wiem, nie znam włoskiego języka. Do usłyszenia, trzymajcie się, hej.